Idealica szybko spala tłuszcz, blokowanie tłuszczu, zmniejszenie apetytu, oczyszczanie organizmu, stanie się bardziej szczupła i seksualna, schudnie szybciej i lżej, niż kiedykolwiek wcześniej. Idealica przyspiesza metabolizm i tłumi głód, wielokrotnie zwiększając spalanie tłuszczu w ciele. Starannie dobrane składniki Zmniejszenie zużycia kalorii Przyspieszenie metabolizmu dla spalienia tłuszczu. Co to takiego idealica? Naukowa metoda odchudzania. O czym tak gorąco dyskutują naukowcy i media. Idealica to najbardziej niesamowity przełom naukowy w dziedzinie naturalnych produktów odchudzających. Stań się bardziej szczupła i seksualna. Idealica to naturalny innowacyjny środek mający na celu zmniejszenie masy ciała i tłumienie głodu. Zużycie nadmiernej ilości kalorii prowadzi do zwiększenia masy ciała. Idealica została wytworzona specjalnie w celu zastąpienia diety i ćwiczeń fizycznych oraz aktywnego spalania tłuszczu. Teraz możesz zmniejszyć wagę bez diety i sportu. Jak idealica Wam pomoże? Dla nikogo nie jest to tajemnicą, że przemiana materii w ludziach z nadwagą charakteryzuje się tym, że organizm stara się zachować energię. Inaczej mówiąc, organizm stara się przytrawić wszystkie kalorie w zapas energii na czarny dzień. Dla ludzi z nadwagą zde